Lilianka! A co ty? Co ty na mnie krzyczysz? Ja ci pokrzyczę ty zaraz, ty. Co ty taki bałagan tu zrobiłaś? Tym makaronem?
Nie.
Słyszysz? Nawet na uchu masz, zobacz.
Ona.
Masz. To ty taki bałagan zrobiłaś? Co? Co ty chcesz już stąd iść? Co? Mm. Ty nerwus jesteś, ty. Nie pokazuj na mnie palcem. Liliana. <gasps> Liliana! Co ty na mamę krzyczysz? Ty czekaj, ty.